Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Wrocławskie Stowarzyszenie na Rzecz Edukacji i Rodziny NURT zaprasza na siódmą z kolei konferencję rodzinną pod tytułem Kocham, więc wychowuję. Jakie tematy zostaną poruszone podczas tej wyjątkowej konferencji? Na to pytanie dziś będzie odpowiadał mój dzisiejszy gość, prezes Stowarzyszenia NURT, pan Andrzej Dunajski. Dzień dobry, panie prezesie, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, Wrocławskie Stowarzyszenie na Rzecz Edukacji i Rodziny, tak w wielkim skrócie, państwo istniejecie już od roku dwa tysiące dziewiątego we Wrocławiu, natomiast jakie są cele stowarzyszenia tak naprawdę? Na czym się państwo koncentrujecie?
Naszym celem jest pomaganie rodzicom w wychowaniu dzieci. Robimy to na kilka sposobów. Takim podstawowym jest prowadzenie przedszkola, właściwie przedszkoli, mamy już dwa przedszkola i szkół. Prowadzimy szkoły, które charakteryzują się edukacją spersonalizowaną. Jest to szkoła dla dziewcząt Zdrój i szkoła dla chłopców Iskry.
Mówimy o pomocy rodzicom w wychowaniu dzieci. To jest tak, że trzeba rodzicom uświadamiać, że to nie na placówce oświaty, nie na przedszkolu leży tak naprawdę nieraz funkcja wychowywania. Czy te wartości właśnie powinny być już w domu zakorzenione? To niby oczywistość, ale jak to w praktyce wygląda?
Tak, oczywiście. No wiemy, że szkoła może jedynie pomagać, placówki edukacyjne mogą wspomagać rodziców, nie mogą ich zastąpić. Stąd nasi rodzice, myślę, że są świadomi albo bardzo szybko sobie uświadamiają, że to oni są głównymi wychowawcami swoich dzieci, że to na nich spoczywa obowiązek ich wychowania i to, jak ich dzieci będą dokonywać wyborów w przyszłości, zależy głównie od rodziców. Dlatego właśnie, mimo że prowadzimy placówki dla dzieci, ale bardzo ściśle współpracujemy z rodzicami.
Czyli rozmawiamy także w kategoriach kształcenia rodziców?
Tak, jak najbardziej. Chociażby ta konferencja, którą organizujemy, to jest element kształcenia rodziców. Dzisiejszy świat jest światem bardzo szybko zmieniającym się i stąd wszędzie musimy się kształcić. Tak? Na każdym stanowisku pracy musimy poznawać nowe technologie, nowe sposoby pracy, a my jako rodzice w tym zmieniającym się szybko świecie musimy też się doskonalić, musimy poznawać, jak zmienia się otoczenie, w którym wychowujemy nasze dzieci, po to, żeby stosownie reagować do tego otoczenia, które się zmienia ciągle.
Zanim jednak o samym światopoglądzie, działacie Państwo w oparciu o sprawdzony program edukacyjno-wychowawczy. Warto również zaznaczyć, że realizowany jest w placówkach należących do Międzynarodowej Grupy Instytucji Edukacyjnej. Idzie za Państwem pięćdziesięcioletnie doświadczenie.
Tak.
Powiedzmy jeszcze w takim razie, jak w Polsce działają tego typu placówki właśnie reprezentowane przez Stowarzyszenie Wspierania Edukacji i Rodziny.
W Polsce mamy w kilku miastach, bodajże w ośmiu miastach tego typu placówki i są to zawsze placówki, które opierają się na personalizmie. Jest to taka koncepcja człowieka, która zakłada, że on składa się z kilku elementów, które są równie ważne, czyli ciało, to jest podstawa naszego funkcjonowania na co dzień, ciało w dobrej kondycji, w dobrej sprawności, w dobrym zdrowiu. Intelekt, czyli rozwój intelektualny, to żeby wiedza o świecie była jak najlepsza, żeby możliwości analityczne intelektu były jak najlepsze, wyciąganie wniosków jak najbardziej prawdziwe, ale tym zajmują się wszystkie szkoły, prawda? Bo zajęcia wychowania fizycznego i, i zajęcia, które rozwijają intelekt, właściwie odbywają się we wszystkich szkołach, to nie jest nic szczególnego.
I tu pytanie, co Państwa wyróżnia w takim razie?
Tak, to, to co nas wyróżnia, to to, że, że dostrzegamy też w człowieku kolejne elementy, takie jak wola. Wola, czyli pewna cecha charakteru, która powoduje, że człowiek potrafi wybierać dobro, często w, które jest w kontrze do przyjemności. Dużo łatwiej nam jest wybierać przyjemność, ale żeby <clears throat> dokonać czegoś dobrego w życiu, często trzeba zrezygnować z przyjemności i wybrać coś, co jest dobre. Yy, oczywiście są też przyjemności, które są dobre. Nie chodzi o to, żeby być męczennikiem, ale te osoby, które, które dobrze się rozwijają, które osiągają w życiu sukces, to są osoby, które mają charakter na tyle silny, że potrafią wybierać dobro. I tego staramy się uczyć już w przedszkolu.
Powiedział Pan, Panie Prezesie, o całościowym podejściu do rozwoju dziecka, ale pojawia się również kwestia tego indywidualnego podejścia do tych najmłodszych poprzez system nazywany również u Państwa tutoringiem rodzinnym. Co kryje się pod tym hasłem?
Tak, tutoring rodzinny jest to sposób współpracy z rodzicami, w którym rodzice uzyskują informacje o swoim dziecku, ale także planują wspólnie z tutorem, wspólnie z opiekunem dziecka proces wychowawczy na następny okres. W ciągu roku szkolnego odbywają się co najmniej trzy takie spotkania, na których obecni są oboje rodzice i zarówno tutor, jak i rodzice troszeczkę przygotowują się do tego spotkania. Czyli rodzice zastanawiają się wspólnie, co chcieliby, żeby ich dziecko, jakie kompetencje, żeby ich dziecko zdobyło w tym następnym okresie, nad czym chcieliby się skoncentrować, nad jaką cechą, która, którą chcieliby u dziecka wypracować. I również tutor też się zastanawia, co byłoby dobrze, żeby to dziecko akurat w tym swoim okresie rozwoju czym się zajęło, I jeżeli ta rozmowa zmierza do ustalenia właśnie takiego programu na kolejny okres, czyli na okres kilku miesięcy, dwóch, trzech miesięcy. I w ciągu tych dwóch, trzech miesięcy zarówno rodzice, jak i szkoła stara się pracować nad tymi cechami, które zostaną wyznaczone. I po tym okresie spotykamy się znowu, zastanawiamy się, co się udało, co ewentualnie zmodyfikować, co wprowadzić nowego. Także ten cały proces wychowawczy zmierza do tego, żeby go bardzo skonkretyzować, żeby nie zajmować się dzieckiem jako takim w całości, tylko żeby zajmować się tym, żeby na przykład było bardziej uporządkowane, żeby staranniej pisało, żeby lepiej odrabiało zadania domowe, żeby od samo odrabiało zadania domowe, żeby samo o tym pamiętało, żeby rodzice coraz mniej przypominali, a coraz więcej odpowiedzialności, żeby przejmował uczeń. I to w różnych okresach rozwoju, od przedszkola poprzez szkołę podstawową, można w bardzo wczesnym okresie tego typu kompetencje u dzieci wypracowywać, a właśnie współpraca rodziny ze szkołą daje ku temu bardzo duży impuls i, i przynosi bardzo dobre efekty.
Państwa doświadczenie pokazuje, że ten program edukacyjno-wychowawczy w pełni się sprawdza, bo ta aktywizacja rodziców, no, można by również rozmawiać w kategoriach oczywistości, a tego jednak nie widzimy na co dzień.
Tak, oczywiście to jest proces bardzo trudny, tak, bo wszyscy jesteśmy osobami, wszyscy mamy pewne słabości i to jest troszeczkę tak, że my jako rodzice, ja też jestem rodzicem, mam szóstkę dzieci, my jako rodzice możemy dać tyle, tyle dzieciom, ile sami posiadamy, tak? Więc nie jesteśmy w stanie nauczyć dziecka czegoś, czego sami nie posiadamy i stąd rodzice w naszym projekcie bardzo szybko się orientują, że tak naprawdę wychowanie to jest też samo wychowanie. I mimo tego, że jesteśmy dorosłymi osobami, musimy wkładać wysiłek w to, żeby stawać się coraz lepszym, lepszymi osobami, poprawiać się w jakichś drobnych, codziennych czynnościach i dzieci, widząc ten wysiłek, też się rozwijają.
Zatem mówimy o wzmocnieniu rodziców w tym programie wychowawczym. No to jest kolejny krok, na który także zwracacie Państwo uwagę, czyli również zaangażowanie samych rodziców w te inicjatywy. To jest tak, że oni również wręcz muszą później aktywnie uczestniczyć w życiu.
To, to co muszą, to, to oczekujemy, że będą wychowali swoje dzieci, tak? Tyle oczekujemy od naszych rodziców, że będą się tym zajmowali i wyrazem tego jest chociażby właśnie uczestniczenie w spotkaniach tutorskich, ale wielu naszych rodziców chciałoby, żeby dzieci nabyły takie kompetencje społeczne jak umiejętność pracy w grupie, jak praca społeczna na rzecz innych i zdają sobie sprawę, że mogą dzieciom przekazać te kompetencje tylko wtedy, jeżeli sami będą to robić. I dlatego rodzice z naszego projektu są bardzo aktywni w różnego typu inicjatywach, które wychodzą poza nasze placówki edukacyjne. Myślę tutaj o Orszaku Trzech Króli, który w znacznej części jest przygotowywany przez naszych rodziców. Kto z Państwa był na Orszaku, to, to widział aktorów, anioły to są głównie mamy z przedszkola, mamy ze szkoły, diabły to są ojcowie, ojcowie ze szkoły.
Rycerze to są nasi uczniowie. Także większość aktorów, którzy bierze udział w orszaku, to są właśnie rodzice naszych dzieci, którzy robią to nie dlatego, że bardzo lubią się przebierać i, i lubią odgrywać jakieś, jakieś role, ale zdają sobie sprawę, że jeżeli będą to robić, to dają impuls swoim dzieciom do tego, żeby one też się otwierały na innych, żeby też chciały robić coś społecznie, żeby były ludźmi, którzy potrafią poświęcić czas dla innych. To właśnie te, ta, ta cała aktywność jest, jest głównie po to, żeby dać dobry przykład dzieciom.
Krzewienie wartości chrześcijańskich to jest dla Państwa podstawa tak naprawdę przy całej działalności?
Tak, my się opieramy na, na wartościach chrześcijańskich, na antropologii katolickiej. Właśnie ta koncepcja personalizmu to jest koncepcja, którą wypracował Jan Paweł drugi. I dla nas jest bardzo ważne, żeby te treści, one się pojawiały w codziennym życiu. Żeby to nie było tak, że my w, w sferze wartości e, proponujemy pewne e, sprawy, natomiast e, życie toczy się swoim troszeczkę innym torem, gdzie w życiu kierujemy się troszeczkę innymi kryteriami niż tymi wartościami. Staramy się, aby zarówno nasi nauczyciele, jak i rodzice żyli tym, w co wierzą. No, na przykład, jeżeli rodzice starają się, by ich dzieci były prawdomówne, to muszą sobie uświadomić, że sytuacja taka, że dzwoni telefon i rodzic mówi do dziecka, słuchaj, odbierz, powiedz, że mnie nie ma, tak? Że taka sytuacja w ogóle nie może istnieć, tak? Bo jeżeli rodzic w ten sposób postępuje, no to nie jest w stanie nauczyć szczerości swojego dziecka, prawda? A często rodzice właśnie jednym z dużych problemów wychowawczych we współczesnym świecie jest to, żeby mieć dobry kontakt z dzieckiem, żeby dziecko było szczere, żeby otwarcie mówiło o swoich trudnościach, problemach, tak? I jeżeli, jeżeli rodzic nie będzie żył szczerością na co dzień, w tak drobnych sprawach, tak jak, jak telefon, przed którym chciałby się ukryć, no to niestety nie nauczy swojego dziecka szczerości.
Tak, budowanie świadomego społeczeństwa to musi być na tym etapie już wczesno przedszkolnym i wczesnoszkolnym. No to może teraz wyjątkowo w tym momencie, bardziej też światopoglądowo proszę porozmawiajmy. Czy to jest już taki wymóg czasów, że faktycznie jeżeli na tym najmniejszym poziomie dziecku się tych wartości nie wszczepi, no to później po prostu będzie kłopot ze względu na te rewolucje informatyczne, z którymi mamy do czynienia, natłok informacji. Ci młodzi ludzie często nie wiedzą tak naprawdę, gdzie szukać tych wartości.
Tak, to prawda. Ten świat, w którym żyją nasze dzieci, no jest zupełnie inny niż świat, w którym my się wychowywaliśmy. Dostęp do informacji był bardzo mocno ograniczony. Teraz jest ta informacja bardzo dostępna i to oczywiście ma bardzo wiele wartości, tak?
Dzięki dostępowi do informacji można bardzo szybko zgłębić jakieś zagadnienie.
I tu bardzo duża rola pedagoga, prawda? Który
Tak, można bardzo dużo się nauczyć też, ale można bardzo dużo czasu stracić na to, żeby poszukiwać jakichś informacji. Mamy takie przykłady na przykład, że, że uczeń, który był bardzo dobrym uczniem, nagle zaczynał otrzymywać kiepskie oceny i na spotkaniach tutorskich po pewnym dwugodzinnej rozmowie okazało się, że on nie korzysta z podręcznika, tylko że on szuka w internecie informacji, żeby się przygotować do kolejnych lekcji. I tracił na to bardzo dużo czasu, tak? Bo te treści, które miał gotowe w podręczniku, które wystarczyło przeczytać i sobie przyswoić, mógłby zrobić to dużo szybciej. Natomiast szukając w internecie tracił na to dużo czasu i, i jego oceny się, się obniżały. Także nauczyć dziecko dobrze korzystać z tej informacji, która jest bardzo dostępna, to jest jedno, myślę, że z ważniejszych wyzwań, jakie przed nami współcześnie stoją.
zatem w prostej linii swoją wizję działania opieracie Państwo o fundament chrześcijańskiej wizji człowieka, a także świata. Mamy także tutaj pomoce naukowe, czy w takich kategoriach mogę zapytać?
Tak.
To są również broszury na temat konferencji, która była punktem wyjścia do dzisiejszej rozmowy.
Tak.
Ja przypomnę Państwu, że Stowarzyszenie Edukacji i Rodziny NURT zaprasza na siódmą konferencję rodzinną. Panie prezesie, kiedy konferencja się odbędzie?
Tak.
No i co będzie jej przedmiotem, bo to najważniejsze.
Konferencja rodzinna odbędzie się trzynastego marca w hotelu Q, Q Hotel Wrocław od piętnastej do siedemnastej i będziemy mieli dwa, myślę, bardzo interesujące wykłady. Jeden nawiązuje właśnie do spraw związanych z nowoczesnymi mediami pod tytułem Smartfon, tablet, komputer, pomoc czy przeszkoda w wychowaniu dziecka. Ten referat wygłosi Janusz Wardak, jest to pan, który, który jest szczęśliwym mężem i ojcem dziewiątki dzieci, jednocześnie jest dyrektorem takiej szkoły jak nasza w Warszawie, szkoły Żagle Stowarzyszenia Sternik. I jednocześnie zawodowo, zanim został dyrektorem, zajmował się, zajmował się mediami, nowoczesnymi mediami. Drugi temat natomiast nawiązuje do tego, że rodzina to jest najlepsza szkoła kompetencji społecznych. Tak? I nigdzie tak dobrze kompetencji społecznych się nie wykształci jak, jak w rodzinie. I właśnie rodzice, rodzeństwo mają na co dzień bardzo dużo okazji do tego, żeby te kompetencje społeczne u dzieci kształtować. Na ten temat będą mówili Katarzyna i Waldemar Dobrzyńscy, którzy są małżeństwem już z długim stażem, dwudziestosześcioletnim i mają również pięcioro dzieci w wieku od jedenastu do dwudziestu jeden lat, a więc już mają też studentów, już widać owoce, owoce ich działalności wychowawczej, także tymi swoimi doświadczeniami bardzo chętnie będą się z nami dzielić.
Mówimy o prelekcji Rodzina szkołą charakteru. Przypomnijmy to spotkanie przy ulicy Zaolziańskiej dwa. Tutaj także, drodzy Państwo, pytania, które pozwolę sobie zacytować. Czy rodzina powinna wychowywać? Czy to w domu dzieci uczą się postaw społecznych? I kolejne, czy potrzebujemy kształtowania charakteru, a jeśli tak, to w jaki sposób rozwijać go właśnie u Państwa pociech? Z pewnością niektórzy takie pytania sobie zadają, tym bardziej warto przyjść i pan prezes chyba nie zaznaczył, wstęp na konferencję jest wolny. To również warto zaznaczyć.
Tak, serdecznie zapraszamy, wstęp jest wolny.
Panie prezesie, to jeszcze na koniec chciałem zapytać, teraz rodzice bardzo często rozmawiają, czy do Państwa również takie zapytania trafiają w związku z obowiązkiem szkolnym, jakie mają dzieci obecnie siedmioletnie. Bo jeśli chodzi o sześciolatki, to rodzice mają wybór, można wysłać do szkoły lub do przedszkola.
Tak.
Jak ten problem wygląda od środka?
Ja może powiem, jaka jest nasze doświadczenie z ubiegłych lat. Poprzednio, w zeszłym roku rodzice mogli nie posłać sześciolatka do szkoły, ale musieli stosowną opinię uzyskać z poradni i wielu rodziców na to się decydowało. Natomiast byli też rodzice, którzy decydowali się, żeby posłać sześciolatka do szkoły. I jak jesteśmy w klasie pierwszej, w której mamy sześcio- i siedmiolatków, to ktoś postronny nie jest w stanie, często nie jest w stanie ocenić, który chłopiec jest sześciolatkiem, a który siedmiolatkiem. Dlaczego tak jest? Dlatego, że rodzice podejmowali dobre decyzje. Tak? Rzeczywiście w tych przypadkach, kiedy sześciolatek już był dojrzały do tego, żeby pójść do szkoły, a tutaj myślę przede wszystkim o dojrzałości emocjonalnej, a nie intelektualnej, bo dojrzałość emocjonalna jest dużo ważniejsza niż ta intelektualna. Sześciolatek może świetnie czytać, tak? Ale może nie potrafić przegrywać w Chińczyka, tak? I w zetknięciu z kolegami, którym będzie trochę konkurował, chcąc nie chcąc, będzie źle to znosił. Natomiast jeżeli ktoś jeszcze nie czyta, ale za to potrafi przegrać i nie robi z tego dramatu, to taki chłopiec już prawdopodobnie nadaje się do, do pierwszej klasy. Także myślę, że to jest świetny pomysł, żeby rodzice mogli decydować. Tak? Rodzice najlepiej znają swoje dzieci, wystarczy im dostarczyć troszeczkę informacji merytorycznych, w jakimi kryteriami się kierować, podejmując decyzję, i na pewno oni będą najlepszymi osobami, które podejmą dobre, dobre decyzje.
A dopiero w drugiej kolejności patrzeć, czy dana placówka jest przystosowana, bo i takie głosy się pojawiały, prawda?
Oczywiście to też jest ważne, czy jest przystosowana, natomiast ta kwestie infrastrukturalne, one oczywiście są ważne, ale nie są najważniejsze, prawda? Ważniejsza jest kwestia tego, w jaki sposób nauczyciele pracują z klasą, w jaki sposób są w stanie pracować z uczniami, rozładowywać jakieś trudności, konflikty, przeżycia, jak szybko dostrzegają w ogóle, że taki problem się pojawia. To są rzeczy, które bardzo trudno jest ocenić, prawda? Bo rodzice na co dzień nie mają wglądu do tego, jak pracują nauczyciele, więc mogą się kierować pewnymi cechami danej placówki, ale przede wszystkim dziecko, dziecko jest najważniejsze, tak? To, czy dziecko jest gotowe, czy, czy jeszcze nie jest gotowe, myślę, że rodzice wyposażeni troszeczkę w wiedzę, w kryteria będą podejmowali bardzo dobre decyzje.
I o tym proszę pamiętajmy, decyzja należy do rodzica. Tylko rolą samorządu jest zapewnienie dziecku miejsca w zależności właśnie od woli rodzica, czy to w szkole, czy w przedszkolu. Moim Państwa gościem był prezes Stowarzyszenia NURT, pan Andrzej Dunajski. Panie prezesie, bardzo dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Na kolejny odcinek zapraszamy już jutro. Do zobaczenia.